Now we walk upon ancient paths laid out for us before the first mortal drew breath. Come, come to me, brothers, that you may fulfill your final duties.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Space Marine dwa. Aktualnie znajdujemy się prawdopodobnie w Immaterium, czyli jakby po tej e, złej stronie świata, można tak powiedzieć, gdzie chaos jakby e, jest e, panem, gdzie są bogowie chaosu i tak dalej. E, I co? I ruszamy słucha- szukać naszego czcigodnego mistrza zakonu e,
Now, brothers, I hear them. Do not trust your senses.
Lord Calgar left you to rot in the Death Watch for a century, Brother Titus.
Calgara.
Coward!
Cease cowering behind illusions.
Nie słuchamy ich.
Make a bulwark of your hatred, brothers.
I smell fear.
Okej. Ciekawe.
Ah. Welcome, brothers.
Where is Lord Calgar?
Guilliman's dog has been brought to heel.
Heretic! You die this day!
This is my domain. You are here by my invitation. I am offering you a chance to kneel.
Our chapter, sir, shall use your skull as a piss pot! Uh, Lord Calgar! Release him, and we shall do you the honor of ending you swiftly.
Release him! After all your efforts in bringing him to me!
Enough games! Silence this heretic.
One last dance before the strings are cut.
Okej, czyli nas chyba czeka walka na niego. Ech. Niezbyt jestem pocieszony tym faktem. O fuck. No właśnie, dzieje się to, co już wcześniej się działo. O, w dupę. Dobra, jakieś obrażenia w końcu. Kurna, jakie to jest bydle. Dobra, trzeba do niego napieprzać po prostu. Rzućmy sobie tu meltę. Może się e, uda, że wleci w nią. To wykorzystamy ten fakt. Ja pierdzielę. Co to jest?
Brothers!
Your pathetic companions are no
You lie! You are no match for them, heretic! So you defeat!
Your brothers buckle beneath the power of the war.
Titus, what happened? This fool tried and failed to contain.
Okej. Pytanie, czy myśmy to mogli przetrwać? E, czy to było na zasadzie, że musiał, musiało się tak stać? Tego właśnie nie jestem pewny. Dobra, siekamy go ładnie. Ja pierdzielę.
Changing magazine!
Czuję się, jakbym jakiegoś bossa w Dark Soulsie pokonywał. Zamachy ma jak nie wiem co. Oj, prawie był na melcie, no.
I have more pressing business elsewhere.
Co jest grane? Nie, no przecież nie możemy tego... Nic my tak nie robimy, to... Co mamy zrobić? Kacz zmian? Ja pierdzielę, co jest grane? Okej. Gdzie on jest? Jest. Przeskurczysyn, no. Dobra, uciekamy. I siekamy. Trzeba schematami.
Recovering. The Demon Lord.
No znowu ten. Nie, to nie. Gdzie ten gościu jest? Fuck. Przydałyby się granaty przeciwpancerne na niego. No ale mnie wziął. Jak dzieciaka. Jestem taki skupiony, nawet nie za bardzo wiem co, co gadać, bo kurde, próbuję go rozkminić. Dobra. Dawaj. Furia. No nie, akurat teraz. Ja pierdzielę. No dobra, przynajmniej sobie życie odnowiłem.
Go for the eyes. All other attacks are useless.
Dobra, no coś tam niby dostaję, ale... Okej. Weźmy amunicję. Dobra, nice. Ale go ładnie wykręciłem, pięknie. Dobra, teraz uciekamy. <laughs> Dobra, teraz ładnie sobie z nim poradziliśmy. Nice. Oko, oko, oko. Pokaż oczko. Kurna, dostaliśmy, no. Pokaż oczko. Jest, ale on nie pokaże teraz oczka. Co jest grane?
Znowu to. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że to jest po prostu takie coś, że będziemy musieli uciekać. Dobra, nice. Nice. Udało się. Dobra, git. Walimy, walimy, walimy ile możemy. Dobra, i teraz ładnie mu ściśnęliśmy. Szkoda, że nie mamy młota. Dobra, oczko. Czy nie oczko? Jeszcze nie oczko. Fuck, serio. Ja pierdzielę. Dobra, wracamy do walki. Bo musiałem trochę nadrobić życia, bo... Uff, ja pierdzielę. Bo e, dopiero e, autozapis był na jednym pasku, więc trochę miałem do nadrobienia. Kurna, i ostatni mi się nie udało. Już mniej więcej wyczaiłem co i jak. Dobra. Co ty robisz teraz, gościu? Dobra, siekamy go. Dobra, nie jest źle. Pół pa- no, trzy czwarte paska jednego.
The Demon Lord!
O Jezus, jeszcze ten. Pytanie, co on teraz spuści na nas. Aha, to będą chyba te fale. Tak jest. Ale żem sobie stanął. Dobra. Nie wiem, jak przed tym uciec, wiecie? Nie mam pojęcia. Dobra, oczko. Jeszcze nie oczko. Dobra, to spieprzamy na krawędź, bo widzia- zauważyłem, że tutaj na krawędzi nic się nie dzieje. Dobra.
I gdzie jest teraz ten lamus? Chodź tu, gałganie. Dobra, ładnie go podeszliśmy. Mamy go od razu. Uciekł. O kurde. O, w dupę. Dobrze, że mieliśmy pancerz. Dobra, jeszcze pół paseczka. Jeszcze pół paseczka. Oczko? Czy jeszcze... Tak, oczko. Dobra.
Anything else is just wasting ammunition.
Kurna. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Koniec? Koniec.
We are surrounded. Kill as many as you can, brothers! They are mere imitations. More trickery.
Guard yourselves.
Immerar is weakened. That last fight will leave him reeling. Stay together. We must...
What is that? Some sort of energy.
We should investigate. Watch your step.
Calgar.
Lord Calgar!
It could be another illusion. They shall find out.
No i co?
Lord Calgar!
My words to you and Talossar. Speak them!
My lord!
Speak them, or be slain for an impostor.
Rules should never make a prisoner of intelligence.
Titus, it is good to see you.
Their sorcerer's power wavers. He is vulnerable.
See how his domain weakens as he does.
There is only one place left for him to hide.
Let us dig out the heretic.
Okej.
There he is, within the stream.
He prepares for another attack.
It's the artifact.
O, w dupę, ale żem się...
It must be. There is almost limitless power within that shard.
Then we must make haste, brothers. Those Martian fools! They had perfection in their grasp, but squandered it in blind ignorance.
Nie czaję. Czemu nie mogę nic robić?
It flows through me in ever-growing waves of revelation.
Aha, Calgar musi.
Yes!
Yes! Liberate me from this imperfect realm! Endow me with divine knowledge!
Ja cię zaraz kurwa uwolnię. Gałganie. Okej, teraz będzie strzelał? Tak. Fuck.
Ammunition depleted.
Dobra, nie mamy już amunicji. Został nam pistolecik, ale zbliżamy się do promienia. Okej.
All your service, all the suffering of humanity for the Carian Emperor. It's all for nothing!
Tu jest grane.
Rise, son of Guilliman.
Brother, it is over. You did it. Brother!
Rise, Titus. Your duty is not yet done.
For the Emperor! For the Emperor!
Lieutenant Demetrian Titus, your decisive actions have saved this system from ruin. And so it is with great pride that I now present you with an honor worthy of your deeds. The Laurels of Victory. Let every warrior of the Adeptus Astartes see that here stands the true measure of a son of Guilliman.
For the glory of Ultramar! Courage and honor! Company dismissed.
Forgive me, brother, that it took me so long to bring you home.
My lord, that is...
Fierce was my wrath when I learned of your detention. In their arrogant suspicion, the Inquisition failed to recognize the truth. That no evil will ever overcome a devotion such as yours.
Thank you, my lord.
There is a mission. It will take you away from the Second Company for a time.
As you command, Chapter Master.
The Brother Chaplain will brief you. It was he that suggested you for the task.
My lord, the Sword of Calth is ready to depart.
Thank you, Captain. My ship will convey you to your destination. I shall be glad of your company.
Titus, it has been an honor.
It has indeed, my captain.
I hear you'll be taking your leave of us. Not for too long, I hope. Emperor guide you.
And you, sir. Brothers, I am called to serve elsewhere.
You'll be missed, my lord.
I will not forget the blood we have drawn together.
Nor shall we.
I owe you both a debt. You have restored my faith in brotherhood.
We shall await your return.
Courage and honor.
Courage and honor.
Titus, Lord Calgar has informed you of your assignment. Good. I will brief you en route.
You are joining us.
I am.
Very good, my lord.
You have done well. You have won the trust of your brothers. And of the chapter master. But know this, Titus. The stain of suspicion never completely fades. I will be watching you, should you falter on the path for even a moment. I will show no mercy.
Leandros.
My lord, it is time.
Koniec! Koniec, pany! Ależ to była epicka przygoda! Tylko, kurde, nie, nie strzaiłem, kim, kim był ten Leandrus, ten kapelan. On musiał być kimś w pierwszej części, ale go nie mogę, przy-, nie mogę sobie przypomnieć, kurde. Jasny gwint, ale kurde, jaka przygoda, o Boże. Jakie to było genialne. O. E, pewnie jeszcze kiedyś e, nagram te takie dodatkowe misje, których nie graliśmy teraz, bo graliśmy e, praktycznie samą e, jakby tą główną fabułę. Więc pewnie się z czasem będą jakieś pojedyncze odcinki pojawiały z tych dodatkowych misji. E, no i to by było na tyle, kurde. No udało się na, na którym? Na hardzie chyba graliśmy, nie? Na hardzie przejść. Było, kurde, miejscami ciężko, ale Ale co, mam ciary normalnie po tym wszystkim. Coś pięknego. Jaka ta gra jest piękna. Jakie tu dźwiękowienie, jakie to jest piękne. Jakie tak... Sama historia jaka jest fajna. O Boże, polecam kurde każdemu, kto się może zastanawiać, a, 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 a oglądał ze mną moje poczynania, to polecam samemu sobie zagrać, bo warto. Jest wiele rzeczy do zrobienia, można sobie w multika też pograć, więc, więc śmiało. Oh, więc tak, dobra. Dzięki wielkie za tą epicką przygodę, za to, że byliście ze mną. Eee, zapraszam was na Dark Crusade'a z Gwardii Imperialnej oczywiście. Eee, w międzyczasie chyba się nie będzie pojawiać żadna inna seria, przynajmniej na razie. Eee, wiem, że po Dark Crusade'zie będę ogrywał też Soulstorma. A po Soulstormie, kto wie, może Dawn of War dwójeczka. Mam taką zajawkę na Warhammera, że, że muszę cały czas grać teraz Warhammera. Nic innego mi nie, przy, nie, nie, nie przechodzi. Tylko Warhammer leci. E, więc tak. Dzięki wielkie. Zapraszam też na TikToczka. E, pooglądać sobie krótkie filmiczki. Co? Widzimy się w następnym odcinku, tym razem już z Dark Crusade'a. Trzymajcie się. Hejos.